Bilety do dostania są już na ulicy, można kupić je z takiej budki. Ktoś będzie dzisiaj płakał. Oni jeszcze nie wiedzą, <laughs> że Legia już tu jest. <laughs> Gdzie jest ta druga?
osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. I oklaski na
Jesteśmy już na swoich miejscach. Rozpoczęła się druga połowa, a ja jak burak siedzę za szybą, bo chcę dopić kawę. Legia, Legia! La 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 la. Przepraszam, przepraszam panowie, gdzie jest Legia?
W Lidze Mistrzów.
Zapytaj się Darka.
W Lidze Mistrzów, proszę pana.
Darka Szpakowskiego się zapytaj, on ci powie, gdzie jest Legia.
Panie kierownik.
Ladies and gentlemen, we hope you enjoyed your evening. Please be safe.
Tak miało być! Wiem, że w momencie oglądania tego filmu już dokładnie wiedzieliście, jaki będzie wynik, ale mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłem wam tą radość, tą, te emocje, które nam towarzyszyły. Wynik perfekcyjny, bym powiedział, tak jak można by sobie chcieć. Jest super, słuchajcie, czekamy na rewanż, który oczywiście przypieczętujemy jeszcze większym zwycięstwem. Na samym początku, już w pierwszym odcinku wam powiedziałem, to jest stadion, na którym wygramy. Brawo Legia, Liga Mistrzów. <laughs> On ma ewidentnie na fangowy siedzą.
Nie, jak, jaki jest optymizm?
No musi, musi być dobrze, więc strzelamy tak w ciemno dwa zero dla, dla, dla Legii.
Ja idę ten sam wynik. dwa zero. Armii.
dwa zero, no jak panowie mówicie dwa zero, to, to ja jestem za i jestem też za tym, że jak będzie jeden zero, to biegniemy i to strzelimy to jedno.